Ja się zawsze wstrzymuję od recenzowania papieża Franciszka i jakiegokolwiek papieża. Znaczy wolę go słuchać niż go recenzować. Mam takie poczucie, że strasznie dużo jest ludzi, którzy chcą to koniecznie robić w stosunku do papieża. Bez takiej elementarnej życzliwości dla niego. Znaczy, nawet w takiej uczciwości intelektualnej, jeśli się papieża ocenia jedną czy drugą wypowiedź, to warto by to było robić w kontekście wszystkich jego wypowiedzi. No on już 3 lata naucza. A to jest tak, że bardzo często ktoś się uczepi jednego zdania papieża Franciszka i magluje je po swojemu, nie patrząc na to, jaki jest cały kontekst papieskiego nauczania. Więc no, to jest mało uczciwe intelektualnie. To już nie mówię o tym, że w nas powinna być postawa wobec Piotra taka, że ja go słucham z podstawową życzliwością i zaufaniem, a dopiero jak mam nie wiem jak uzasadnione wątpliwości, to zadaję mu pytania. Ja się boję, że dochodzi teraz do dość odwrotnych postaw w stosunku do papieża Franciszka i naprawdę za Chiny nie rozumiem dlaczego. Mam wrażenie, że mamy papieża, który mówi czystą Ewangelią do nas. Czystą Ewangelią. A że ona jest czasem wymagająca, a że ona nas czasem po prostu, no też na drodze to się mówi, skrutuje. Tak? Znaczy pokazuje ci, no tu nie robisz tego, co trzeba, tu nie robisz, tu nie robisz, tu nie robisz. No. To nie jest atak na mnie, to jest dobre słowo Boga, które mnie gdzieś stawia do pionu, żebym wyszedł na prostą. No. Ja mam takie wrażenie, że Franciszek przez 3 lata niczego innego nie uczy, tylko pyta się, kim jest Pan Bóg. Kim jest Pan Bóg? W nim nie ma ani odrobiny jakiegoś takiego moralizowania, przezywania nas, że jesteśmy to tamto, to źle, to źle, to źle. Nie, on pokazuje nam, kim jest Pan Bóg i z tego wynikają postawy nasze, nie?